Historia pewnej znajomości. TLDR. Beztroski nastoletni czas, jaki zaczął się w tamte wakacje, nie wróżył żadnych zmian dla mnie. Ale te lato będzie w mojej pamięci już do końca. Jak to pod koniec roku szkolnego wszystkie przedmioty w szkole udało mi się pozaliczać rzutem na taśmę oraz dumą pochwalić się jedną czwórką na świadectwie. Od teraz byłem wolny na 2 miesiące, mogłem robić co tylko chciałem, nie musiałem rano wstawać, nie musiałem iść do szkoły, siedzieć na tych nudnych lekcjach, nie musiałem odrabiać lekcji, czytać lektur. Mogłem się skupić na tym, co lubiłem najbardziej robić, czyli na graniu w piłkę. Miałem jednego kolegę, z którym zawsze wychodziłem na boisko. Bardzo dobrze się rozumieliśmy. On w ataku, ja w obronie. Zawsze byliśmy razem w składzie. I to tak trwało do pewnego momentu. Był bardzo upalny dzień. Tego dnia zbierało się na burzę. Ja z kolegą byliśmy na boisku od kilku godzin. W końcu decydujemy się na przerwę. Siadamy pod drzewem, gadamy, pijemy wodę, odpoczywamy. Ni z tego, ni z owego kolega szturcha mnie i mówi: patrz, jakieś dziewczyny tutaj idą. Może chcą z nimi pokopać? Odparłem z uśmiechem. Usiadły we trójkę na ławce. Jedna z nich wyróżniała się błękitną sukienką do kolan we wzorzyste kwiaty. Zaczęły nas zerkać, szeptać coś do ucha i chichotać na przemian. Nasza męska duma nie pozwoliła nam dalej usiedzieć w miejscu, więc zaczęliśmy grać, co i rusz zerkając na owe niewiasty. Nie muszę opisywać, co w takich sytuacjach dzieje się z chłopakiem, który chce jak najlepiej wypaść przed dziewczynami. Mimo upału i parnego dnia zbiera się więcej siły w nogach. Do tego dochodzą maksymalnie wyprostowane plecy i co najważniejsze, okrzyki podkreślające cechy samca alfa. Szczęśliwy los, albo raczej nieszczęśliwy, patrząc z perspektywy czasu, chciał, żeby piłka po uderzeniu kolegi odbiła się od słupka i poleciała wprost w kierunku ławki, gdzie dalej siedziały 3 młode dziewczyny. Zacząłem iść w kierunku ławki, jednocześnie widząc, że dziewczyna w błękitnej sukience schyla się i bierze piłkę w rękę. Patrzę cały czas na nią, jestem coraz bliżej i bliżej. Napięcie we mnie rośnie. Z bliska zaczynam dostrzegać kontury jej twarzy i sylwetki. Wygląda młodo i powabnie. Czuję przypływ gorąca w ciele. Staję naprzeciwko niej i widzę tą twarz aniołka. Wzrostem sięgająca mi do klatki piersiowej. Delikatne rysy twarzy, pełne czerwone usta muśnięte pomadką, kasztanowe włosy zwinięte w kok. W jednej chwili nasze spojrzenia się spotykają. Jej oczy o kolorze węgla patrzą w moje. Czuję przeszywający prąd po całym ciele. Ona powoli wysuwa do mnie piłkę, którą trzyma w rękach, z subtelnym uśmiechem na ustach, spuszczając wzrok, mówi: Proszę. Głos miała ciepły i życzliwy, z delikatną nutką zawstydzenia. Znów podniosła wzrok, jej oczy zaświeciły się, a ja z dozą onieśmielenia burknąłem dzięki. Odwróciłem się na pięcie i wróciłem do kolegi. Przez następne minuty byłem poza światem żywych. Ciągle wracałem myślami do tej sytuacji i wyobrażałem sobie ją w tej sukience z uśmiechem i dołeczkami w policzkach. Kolejne wakacyjne dni mijały, a ja co jakiś czas wracałem myślami do tej nieznajomej dziewczyny. Nie dawało mi to spokoju, że nic więcej nie wniosłem do naszej rozmowy. Nie zapytałem ją nawet o imię, też sam się nie przedstawiłem. Wtedy uważałem, że już więcej się nie spotkamy. Byłem w błędzie, bo to był dopiero początek.